Witamy w programie Motofarmer, cyklicznej audycji, w której rolnictwo i działalność okołorolnicza łączą się z motoryzacją. Dziś pokażemy ciekawe pojazdy i opowiemy o sposobach na finansowanie inwestycji. Zobaczycie dostawczaka z pneumatycznym zawieszeniem, komfortowy samochód dla farmera, naczepę nie tylko do mrożonek, relacje z targów w Minikowie, a w kończącej program garści nowinek z cyklu Farmer News zaprosimy Was do Paryża. No to zaczynamy. Popatrzcie na interesującego dostawczaka spod znaku Iveco. Iveco Daily od lat cieszy się dobrą opinią użytkowników ceniących ogromną ilość wariantów, niezwykle mocną konstrukcję auta oraz trwałe i ekonomiczne silniki. Włoski dostawczak opatrzony znakami Supermana trafił i do nas. Auto dzięki ciężarowemu kręgosłupowi, czyli ramie nośnej, występować może w wielu wariantach i jest przy tym niezwykle odporne na przeciążenia. Ta cecha z pewnością przypadnie Wam do gustu. Furgon jest wyposażony tak, aby poradzić sobie i na drodze, i z ładunkiem. Z jazdą nie ma problemów, spełniający normę Euro pięć trzylitrowy turbodiesel. Rzędowa czwórka o szesnastu zaworach z rozrządem D O H C, wtryskiem Common Rail i piezoelektrycznymi wtryskiwaczami jest wysunięta przed kabinę. Prawie sto pięćdziesiąt koni mocy i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego bez wysiłku rozpędzają trzy i pół tonowy samochód. Tyle figuruje w papierach, ale jak wspomnieliśmy, ramowa konstrukcja nie ulęknie się cięższego ładunku. Miejsca na towar też nie braknie. Do przepastnej ładowni dostaniecie się dwuskrzydłowymi drzwiami tylnymi lub sięgającymi dachu odsuwanymi z boku. Ale w pokazywanym samochodzie warto zwrócić uwagę na pneumatyczne zawieszenie tylnej osi. Może się Wam to przydać przy przeładunku, kiedy na przykład trzeba dostosować poziom podłogi do wysokości rampy załadunkowej. Ale przede wszystkim takie rozwiązanie będzie korzystne przy przewozie delikatniejszych ładunków, jak choćby jajka. Nie do pominięcia jest też jego wpływ na komfort jazdy. Tym autem pojedziecie wygodnie, a przytulne wnętrze kabiny spodoba się i kierującemu, i ewentualnej dwuosobowej załodze. Fotel kierowcy wyposażono w regulację siły tłumienia wstrząsów zależną od masy ciała. Kierownica dobrze leży w dłoniach, a przejrzysty panel sterowania funkcjami pojazdu da się obsługiwać intuicyjnie. Lewarek mechanicznej sześciobiegowej przekładni umieszczono tak, że nie przeszkadza w poruszaniu się po kabinie.
Jeśli tylko macie prawo jazdy kategorii B, to tym wielkim furgonem bez problemu przewieziecie kilkanaście metrów sześciennych ładunków, czy na przykład kilkadziesiąt skrzynek niechcianych przez Putina jabłek. Przy tym zrobicie to szybko, komfortowo, bezpiecznie i ekonomicznie. Samochód nie wystraszy się nieco brutalniejszego traktowania, ale to przecież jasne. Nie zbudowano go z myślą o brylowaniu na salonach, tylko do ciężkiej roboty. Niezależnie od tego, czy to na asfaltach, czy na polnych drogach. Ten dostawczak zapewnia komfort podróży i wam, i wiezionemu towarowi. Jeszcze dziś zobaczycie naczepę chłodnię, która też gwarantuje właściwe warunki transportu i zajrzymy na targi do Minikowa. A w cyklu Farmer News będą interesujące nowinki i zapowiedź ciekawego wydarzenia w Paryżu. A teraz pora na naszą propozycję dla współczesnego rolnika. Oto samochód, którym wygodnie przemierzycie nawet najdłuższą trasę. Mercedes Viano. Po gruntownej przemianie w dwa tysiące dziesiątym roku Viano nabrało wyraźnych cech komfortowej limuzyny. Czy taki samochód może się przydać farmerowi? Według nas jak najbardziej, bo przecież czasy siermiężnego rolnika w wiecznie usmarowanych obornikiem gumofilcach odeszły już niemal bezpowrotnie do lamusa historii. Współczesny rolnik to coraz częściej elegancki biznesmen, mający rozległe kontakty i dość często podróżujący nie tylko z domu do pobliskiego miasteczka. To właśnie dla takiego przedsiębiorcy rolnego Viano zdaje się być wręcz idealną propozycją. Do tchnącego luksusem wnętrza łatwo się dostaniecie za sprawą elektrycznie odsuwanych bocznych drzwi. Część pasażerska to prawdziwy mini salon, dający wiele możliwości skonfigurowania wnętrza, między innymi za sprawą indywidualnych foteli. Tylna klapa zapewnia swobodny dostęp do przestrzeni bagażowej, za wręcz wzorcową wypada uznać ergonomię miejsca kierowcy. Konstruktorom udała się sztuka prawidłowego rozplanowania deski rozdzielczej i umieszczenia na niej licznych elementów sterujących. Pokazywany Wam pojazd napędza spełniający normę Euro pięć, wysokoprężny trzylitrowy silnik o sześciu cylindrach w układzie V. Jednostka rozwija dwieście dwadzieścia koni mocy, co sprawia, że ten van ma iście sportowe osiągi. W standardzie jest pakiet Blue Efficiency. Wygodzie jazdy sprzyja automatyczna przekładnia, której przy okazji należą się same pochwały. Momentu zmiany biegów niemal nie dostrzeżecie, nawet jeśli dość brutalnie traktować będziecie pedał przyspieszenia. Świetne zestrojenie układu napędowego niemal prowokuje do szybkiej jazdy, a charakterystyka zawieszenia i rozkład mas sprawiają, że Viano nie ulęknie się byle zakrętu. Pneumatyczne zawieszenie tylnej osi ma elektroniczną regulację poziomu nadwozia, a nad stabilizacją toru jazdy czuwa układ E S P.
Dzięki napędowi na tylne koła ten dość długi van legitymuje się dobrą zwrotnością. Średnica zawracania wynosi jedenaście i osiem dziesiątych metra. Auto wydaje się być wręcz stworzone na długie trasy. Jeśli w interesach zdarza się Wam przemierzać setki kilometrów, zapewne docenicie ten samochód. Viano z powodzeniem może pełnić rolę biura i drugiego domu. Przy sporej imaginacji można sobie wyobrazić ten samochód w roli prozaicznego dostawczaka, z którego się wywodzi, ale nie do takich zadań zostało stworzone. Lepiej nim przecież z całą rodziną udać się na przykład na wesele na drugi koniec Polski. Mercedesem Viano śmiało możecie wyruszyć w drogę, choćby do Paryża. Dlaczego akurat tam, dowiecie się jeszcze dziś z Farmer Newsów. Dziś także zobaczycie naczepę o dwóch obliczach wnętrza oraz reportaż z targów w Minikowie. Ale teraz pora na małą przerwę. Wracamy za momencik. Witam ponownie i zapraszam na dalszy ciąg programu, w którym jeszcze dziś zobaczycie, o jakich możliwościach finansowania inwestycji mówiono w Minikowie, a z Farmer Newsów dowiecie się, co niedługo wydarzy się w Paryżu. A teraz już przyjrzymy się pojazdowi, który zapewnia ładunkowi odpowiedni mikroklimat. Oto naczepa chłodnia mało jeszcze u nas znanej marki C I M C. Naczepy chłodnicze nie są dominującym typem na rynku, stąd okazja do przetestowania takiego pojazdu trafia się rzadko. Bo to bardzo ciekawe konstrukcje. O tej, którą dziś przedstawimy, można powiedzieć, że jest podwójnie interesująca, bo wyprodukowana została przez największego na świecie producenta kontenerów i naczep. Prezentujemy Wam naczepę C I M C Silver Green S R zero trzy, najnowszy produkt marki, bazujący na podzespołach znanych firm. Jej konstrukcja jest klasyczna. Mamy więc niskoprofilową ramę i pneumatycznie zawieszone osie B P W Eco Plus z tarczowymi hamulcami. Na jednej z osi zamontowany został licznik kilometrów. Układ hamulcowy to doskonale znany system Wabco z E B S-em i układem kontroli trakcji naczepy. Kontener mieszczący trzydzieści trzy standardowe palety wykonany został w technologii wielowarstwowej z zewnętrznym stalowym poszyciem. Takie rozwiązanie pozwala na uzyskanie większej sztywności całej naczepy. Obrazu całości dopełnia spora, szczelnie zamykana metalowa skrzyniopaleta. Ciekawostką jest obramowana podłoga wykonana z aluminiowych profili, zawierająca szyny podłogowe, do których zamocować można ładunek. Chłodnię możecie załadować wózkiem o nacisku prawie pięć i pół tony na oś. Od razu po otwarciu kontenera w oczy rzucą się bardzo liczne punkty mocowania ładunku. Listwy w podłodze i na ścianach powodują, że zawsze znajdziecie dogodne miejsce do zaczepienia pasa czy umocowania poprzeczki. Dodatkowo do zabezpieczenia na przykład roli papieru przydadzą się kliny pod koła, będące na wyposażeniu naczepy. Ich kształt dostosowany jest do podłogowych mocowań.
Pod sufitem znajdziecie szeroki rękaw rozprowadzający chłodne powietrze z agregatu oraz szyny przesuwanej i podnoszonej ściany grodziowej. Takie rozwiązanie pozwala na regulowany podział chłodni na dwie strefy chłodzenia. W jednej części możecie więc przewozić na przykład schłodzone półtusze, a w drugiej produkty zamrożone. Na przedniej ścianie zamontowano agregat chłodniczy Carrier tysiąc pięćset pięćdziesiąt Electro Diesel z rejestratorem parametrów oraz drukarką. dwustutrzydziestolitrowy zbiornik paliwa do agregatu umieszczono pomiędzy podłużnicami ramy. Odgłos pracy silnika nie będzie Wam przeszkadzał w spokojnym śnie, nawet bez konieczności łamania zestawu na parkingu. Zerknijmy jeszcze na parametry, szczególnie ważne dla przewoźników, masę własną i ładowność. Gotowa do pracy naczepa waży niewiele ponad siedem ton. Przy dopuszczalnej masie całkowitej sięgającej trzydziestu pięciu ton możecie na nią załadować niemal dwadzieścia osiem ton ładunku. W myśl deklaracji szefostwa firmy, naczepy Silver Green mierzą wysoko. Plany zakładają, że produkty te znajdą się w pierwszej trójce europejskich marek. Zamiary naprawdę ambitne. Jak usłyszeliście, chiński producent ostrzy sobie zęby na podbój starego kontynentu. Czas pokaże, czy nie zawiesił sobie poprzeczki zbyt wysoko. A my już za chwilę zdradzimy w Farmer Newsach, co szykuje się w Paryżu. Najpierw jednak odwiedzimy jedną z ubiegłorocznych wystaw rolniczych. Zapraszam na relację z targów Agro-Tech w Minikowie. W ubiegłym roku odbyło się wiele imprez spod znaku agro, ale nie o każdej tego typu imprezie mówi się, że to święto rolników. Wystawa Agro-Tech w Minikowie to nie tylko pokazy maszyn, ale także miejsce spotkań, a niejednokrotnie i zakupów.
Oczywiście nasza impreza ma charakter regionalny. Jesteśmy ośrodkiem kujawsko-pomorskim, czyli regionalnym, czyli kierujemy naszą ofertę głównie dla, do rolników z regionu kujawsko-pomorskiego.
Jak łatwo się domyślić, na imprezę zjeżdżają osoby z całej Polski. Świadczą o tym liczby. Na ubiegłorocznej wystawie pojawiło się blisko czterdzieści tysięcy odwiedzających, którzy mieli okazję zobaczyć stoiska ponad czterystu sześćdziesięciu wystawców.
Nieodmiennie od trzydziestu siedmiu lat e, oferujemy najle-, najnowsze rozwiązania techniczne, technologiczne e, do rolników i producentów rolnych. E, pojawiają się tutaj na naszej wystawie zarówno ci, którzy oferują coś e, dla produkcji roślinnej na polu, jak i dla produkcji zwierzęcej.
Na terenie wystawy można było znaleźć wszystkich czołowych producentów maszyn rolniczych. Byli także tacy może trochę mniej znani. Warto jednak przyjrzeć się ich ofercie, gdyż niejednokrotnie ceny maszyn takich producentów są dużo niższe, a jakościowo nie odbiegają od produktów potentatów rynku rolniczego.
Na targach w Minikowie prezentujemy szeroką ofertę maszyn przedsiewnych, agregatów siewnych, również siew-, mamy tu na stoisku też siewnik, wał uprawowy. Natomiast na pokazach, które odbyły się dzisiaj i będą jutro, prezentowano zestaw uprawowo-siewny, agregat U sześćset czterdzieści cztery z siewnikiem Kami nabudowanym oraz agregat, uniwersalny agregat ścierniskowy.
Miło jest popatrzeć na nowiutkie maszyny pracujące w polu, a szans na finansowanie zakupów można upatrywać w różnego rodzaju instytucjach.
To finansowanie rzeczywiście no, musi być dostosowane do, do tejże branży rolniczej, która jest bardzo specyficzna, prawda? No, zbieramy raz w roku i, i wówczas jesteśmy w stanie ym, regulować ewentualnie swoje zobowiązania finansowe i, i tak to powinno wyglądać.
Organizatorzy imprezy także są gotowi pomóc.
Mamy zróżnicowane rolnictwo. Mamy rolników kilku, kilkunastu hektarowych, którzy nie potrzebują wielachnych maszyn, ale też mamy kilkuset hektarowych rolników, którzy produkują bardzo wydajnie, którzy szukają najnowszych rozwiązań, którzy idą w tak zwane rolnictwo precyzyjne. Chociaż trzeba sobie jasno powiedzieć, że te gospodarstwa w naszym regionie, te poniżej dwudziestu hektarów, mają trudno, mają ciężko, żeby utrzymać się wyłącznie z produkcji rolnej i dlatego dla nich jest również szansa w jakichś dodatkowych źródłach dochodu i tu też doradzamy. My uważamy w naszym ośrodku, że powinniśmy robić wszystko, żeby wieś nasza nie umierała.
To jeden ze sztandarowych celów ośrodków doradztwa rolniczego. Także tutaj, bezpośrednio na wystawie, można było zasięgnąć wielu informacji i uzyskać porady na temat dodatkowych źródeł dochodu. Targi Agro-Tech w Minikowie to impreza o naprawdę dużej skali, gdzie obok dynamicznych pokazów maszyn w trakcie pracy i prezentacji sprzętu rolniczego na stoiskach da się zdobyć wiedzę nie tylko techniczną, ale także finansową.
No i okazuje się, że targi mogą być nie tylko okazją do przyjrzenia się nowościom, ale także miejscem, gdzie można uzyskać poradę i wiedzę, jak sfinansować inwestycje. A teraz zapraszam już na porcję ciekawostek, z których między innymi wyniknie, dlaczego pod koniec lutego warto pojechać do Paryża. Zapraszam na Farmer News. SIMA to jedne z największych w Europie międzynarodowe targi techniki rolniczej, organizowane co dwa lata w Paryżu. W tym roku pomiędzy dwudziestym drugim a dwudziestym szóstym lutego w parku ekspozycyjnym Paris Nord wystawiać się będzie około tysiąca siedmiuset firm z całego świata. Organizatorzy spodziewają się, że ekspozycję odwiedzi około ćwierć miliona zwiedzających. Konstruktorzy ciągników Deutz-Fahr opracowali technologię Power Efficiency, optymalizującą współpracę silnika, przekładni, układu hydraulicznego i elektroniki. Ich głównym celem było polepszenie osiągów przy najbardziej efektywnym wykorzystaniu paliwa. Koncepcja zastosowana w ciągnikach serii sześć T T T V przyniosła dobre efekty, co potwierdziły testy przeprowadzone przez niemieckie centrum badawcze D L G. Traktory te w swojej klasie osiągają jeden z najniższych poziomów zużycia paliwa. W tym roku nie zabraknie w Polsce wystaw i targów rolniczych. Pojawi się wśród nich nowa impreza halowa Arena Agro, którą organizuje Polska Izba Maszyn i Urządzeń Rolniczych, mająca bogate wieloletnie doświadczenia zdobyte przy międzynarodowych wystawach rolniczych Agro Show. Na terenie Agro spotkamy się w dniach czternastego i piętnastego lutego w Ostródzie. Znany szeroko w świecie transportowców Wielton już kilka lat temu wszedł na rynek pojazdów rolniczych. O tym, że postawiono na właściwego konia, świadczy stale rosnąca liczba użytkowników przyczep z Wielunia. Ostatnio opublikowane statystyki obejmujące wyniki listopada dwa tysiące czternastego roku plasują tego producenta na trzecim miejscu w kraju z prawie dziesięcioprocentowym udziałem w rynku. W tabeli niezmiernie króluje Pronar. Kończymy już dzisiejszy program i od razu zapraszamy na następny. Przygotowaliśmy w nim kilka ciekawych tematów. Zobaczycie konia dla teściowej, propozycję auta dla żony farmera, sposób na tańszą jazdę, co pokazywano w Bednarach. Będzie też kolejna porcja ciekawostek i nowinek. A więc już teraz zaklepcie sobie termin, żebyście mogli obejrzeć kolejny odcinek.
Poranek taki cichy, dzień powoli wstaje, moje miasto budzi się. Słońce purpurą już okryło czarne dachy, złoto zaraz zmieni je. Idę ulicą pustą, słabie co nad nami, za tę ciszę, za ten świt, że jesteś obok mnie, że nie poddałaś się, za tę chwilę, która jest. Patrzę na moje miasto, kocham je. Ty jeszcze śnij i wyśnij dla nas sen. Miasto budzi się z naszymi marzeniami, szumem ulic woła mnie. Miasto budzi się, nie jesteśmy sami. Daj nam dzisiaj dobry dzień, dobry dzień. Wieczorem, gdy już cicho, zamykamy oczy, w ciemną noc obejmę cię, a potem tak jak zawsze ja przed słońcem wstanę, by powitać nowy dzień. Patrzę na moje miasto, kocham je. Ty jeszcze śnij i wyśnij dla nas sen. Miasto budzi się z naszymi marzeniami, szumem ulic woła mnie. Miasto budzi się, nie jesteśmy sami. Daj nam dzisiaj dobry dzień. Miasto budzi się.
Z naszymi marzeniami, szumem ulic woła mnie. Miasto budzi się, nie jesteśmy sami. Daj nam dzisiaj dobry dzień. Dobry dzień. Dobry dzień. Dobry dzień.